Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański, to jest podcast A I Codziennie. W dzisiejszym odcinku poruszymy wpływ ChatGPT i innych narzędzi A I na świat edukacji. Zbadamy kontrowersyjne metody pozyskiwania danych przez gigantów technologicznych takich jak OpenAI, Google i Meta. Przyjrzymy się nowemu akceleratorowi Gaudi trzy od Intela i jego wpływowi na przyszłość sztucznej inteligencji. Omówimy, jak europejskie państwa walczą o zachowanie swoich języków i kultur w obliczu dominacji technologii z U S A oraz zastanowimy się nad nową kategorią komputerów A I P C wprowadzaną przez Microsoft. Mamy dziś piątek, dwunasty dzień kwietnia, czas na sto czterdziesty dziewiąty odcinek podcastu A I Codziennie. Debiut ChatGPT wywołał dyskusję na temat wpływu systemów generatywnej sztucznej inteligencji na edukację, gdzie zarówno uczniowie, jak i coraz większa liczba nauczycieli wykorzystuje A I do tworzenia i oceny prac pisemnych. Nauczyciele, sięgając po narzędzia takie jak Grammarly, Essay Grader czy Writable, dołączają do uczniów korzystających z chatbotów, co spotkało się z krytyką ze strony środowiska akademickiego. Mimo to profesor Diane Gajski z Ithaca College wykorzystuje ChatGPT do przeglądania i sugerowania poprawek w pracach studentów, co miałoby prowadzić do efektywniejszego i bardziej spersonalizowanego nauczania. Jednak eksperci podnoszą kwestie etyczne, w tym uczciwość samodzielnej nauki oraz ryzyko plagiatu w pracach tworzonych przez A I. Skala wykorzystania A I przez uczniów i nauczycieli rośnie, a sytuacja, gdzie obie strony opierają się na sztucznej inteligencji, jest przez wielu uważana za absurdalną i mijającą się z celem edukacji. Dużo ostatnio o kradzieży danych przez firmy technologiczne, obecnie w obliczu braku danych do trenowania modeli A I, firmy takie jak OpenAI, Google i Meta zaczęły pozyskiwać je z YouTube'a, pomimo wątpliwości co do legalności takich działań. OpenAI wykorzystało narzędzie Whisper do transkrypcji filmów z YouTube, zdobywając dane z ponad miliona godzin materiału. Google, naruszając własne zasady, również transkrybowało tysiące filmów.
W odpowiedzi na potrzeby A I Google rozszerzyło warunki świadczenia usług, by wykorzystywać publicznie dostępne treści. Meta z kolei rozważała zakup wydawnictwa i gromadzenie danych objętych prawem autorskim, gotowa stawić czoła ewentualnym procesom sądowym, uzasadniając to większą opłacalnością w obliczu konkurencji. Teraz słowo na temat chipów. Intel wprowadza na rynek nowy akcelerator Gaudi trzy, stanowiący wyzwanie dla dominacji Nvidii w obszarze sztucznej inteligencji. Premiera chipa, zaplanowana na trzeci kwartał roku, ma na celu poprawę procesów szkoleniowych A I oraz wydajności aplikacji. C E O Intela, Pat Gelsinger, liczy na pozytywne przyjęcie produktu, zwracając uwagę na niższe koszty w porównaniu z ofertą Nvidii przy zachowaniu wysokiej efektywności całkowitego kosztu posiadania. Pomimo sukcesów Nvidii, takich jak akcelerator H sto czy platforma Blackwell, Gaudi trzy wyróżnia się większą wydajnością i energooszczędnością. Chip ma przewyższać konkurencję w wybranych parametrach. Gelsinger podkreśla, że rozwój A I i wyjście poza centra danych otwiera dla Intela nowe rynki w segmentach P C, telefonów i urządzeń sieciowych. Intel z akceleratorem Gaudi trzy planuje wykorzystać ten potencjał, oferując użytkownikom szybsze i efektywniejsze przetwarzanie zadań A I. Kolejna wiadomość: europejscy liderzy dążą do stworzenia własnych chatbotów A I, by przeciwdziałać dominacji technologii z U S A, która zagrozić może europejskiej kulturze i językom. W obawie przed powtórzeniem dominacji amerykańskich firm z epoki mediów społecznościowych i Web dwa zero, kraje Unii inicjują projekty rozwijające chatboty płynnie posługujące się lokalnymi językami. Francja z ministrem gospodarki Brunonem Le Mairem na czele podkreśla potrzebę ochrony europejskich języków przed osłabieniem przez algorytmy i systemy A I. Wyzwanie stanowi utrzymanie równowagi między własnymi językami a angielskim, niezbędnym do konkurencji na globalnym rynku. OpenAI i inni amerykańscy giganci, tworząc modele językowe, aktywnie nabywają treści w różnych językach, wzbudzając niepokój w Europie. Le Maire proponuje stworzenie europejskiego rynku danych szkoleniowych z kontrolowanymi cenami, by europejskie firmy A I mogły konkurować z amerykańskimi. Ponadto Francja przewodzi w zawiązywaniu konsorcjum Alt-Edic, zrzeszającemu dwanaście krajów unijnych, które ma na celu rozwój modeli językowych w europejskich językach. Rozwiązaniem może być szkolenie europejskich botów w ich językach oraz angielskim, by mogły również czerpać z szerokiej bazy wiedzy właśnie w tym języku.
Microsoft wprowadza na rynek komputery A I P C, tworząc nową kategorię sprzętową, która ma skupić się na akceleracji sztucznej inteligencji z wymaganiami jak specjalny przycisk Copilot. Mimo wielkich nadziei wiązanych z usługą Copilot, okazuje się, że pomysł na przycisk jest oparty na niezbyt kreatywnym wykorzystaniu zapomnianych standardów klawiatury I B M P C, które przewidywały przyciski od F jeden do F dwadzieścia trzy. W rzeczywistości przycisk Copilot to kombinacja lewy Shift plus Windows plus F dwadzieścia trzy, co oznacza, że nawet starsze komputery mogą spełnić wymogi A I P C, zwłaszcza gdy dostępne są jednostki N P U w formie kart rozszerzeń. A więc te niby nowe klawiatury pozostają jedynie nomen omen sztucznie wykreowaną klasą sprzętową, gdzie główną nowością jest integracja z usługą Copilot. Jednak użytkownicy w Polsce po wciśnięciu przycisku Copilot zostaną przekierowani do zwykłej wyszukiwarki Windowsa, co pokazuje ograniczenia dostępności nowych funkcji A I w Unii Europejskiej. Pomimo marketingowych wysiłków Microsoftu, definicja A I P C i wprowadzenie przycisku Copilot nie wydaje się mieć większego wpływu na decyzje zakupowe, jednocześnie dając okazję do krytyki nieudolnych praktyk marketingowych gigantów technologicznych. To już wszystko, co dziś przygotowałem. Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Słyszymy się jutro. Cześć!
Dołącz do nas, słuchaj codzienne odcinki A I Codziennie, wiedza już na wyciągnięcie ręki.
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę sztucznej inteligencji. Nie bój się, spróbuj, dołącz do naszej społeczności już dzisiaj, wdrażaj to z nami. Znajdziesz tu ciekawostki, newsy i narzędzia A I. Michał dziś razem z Aśką codziennie ma dla ciebie odcinek, zawsze krótko i na temat. Daj tego lajka na LinkedInie i koniecznie zasubskrybuj ten podcast. Tą wiedzę masz na wyciągnięcie ręki.